Boże, jaka to jest wysoka osoba.
No właśnie, też go widziałem. O co chodzi z tym typem?
<laughs> Krystian, czemu ty taki wysoki nie jesteś?
Co brałeś?
No zobacz.
Co brałeś? Halo?
<laughs>
No w ogóle zobacz, jaki
Co wciągałeś?
Daj trochę, daj trochę.
elegancki z tym szalikiem.
Ale trochę taki szary się zrobił, wiesz?
<laughs>
Chyba od tego wąchania.
No, ale ten szalik super.
Nie, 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 on się zrobił blady, bo nie wziął rytinoskorbin.
A, Rutin Skorpino. No tak, teraz taka pogoda beznadziejna.
<laughs>
A może on popiół wciągał? Albo wcierał?
Bo chyba wcierał, no.
Popiół.
<laughs> Już odpuśćcie mu, już dajcie.
Nie wiem.
O, co?
Fairgrounds jest.
Dajcie mu skoczyć?
Jak ty mogłeś na niego wskoczyć? On jest za wysoko.
No, po prostu spróbuj, za pierwszym razem, o.
A nie, dobra, da się. <laughs>
O, będzie ktoś jakiś random.
Nie muszę wziąć potrójną
Nugget
Nugget.
szansę. O Boże.
3149409. O, i z dropsem.
<laughs> O nie, będziemy uciekać przed tiktakiem.
Co? Nie. Najgorszy skin.
Jakiś taki blueberry? Jak to się tłumaczy? Blueberry.
Jagoda?
No.
O, no, przed takim jagodowym będziemy
Borówka? Nie wiem.
Jak ten telefon BlackBerry, no, to jest to.
uciekać. <laughs> Tak, dokładnie o to chodziło. Jak się tłumaczy
Dobra,
Tak.
telefon?
gdzie jest Krystian? Gdzie jest Krystian?
Smartfon.
Jak się kłóca?
No, ja już ciebie mam.
Jak się kłóca? A dobra.
Shiftem. Właśnie też
Dobra.
Ja jestem na tym.
myślałem, że kontrolem.
Ja się położyłem na kolejce, na lewo od was, lewo od was, lewo.
A tu!
A, o.
No.
A ty biegłeś przez cały ten?
O, Drops obok mnie się zrespił, fajnie.
To ty musisz cały ten
O Boże.
<laughs>
tor biec?
O Jezu.
Możecie biec po torach, tak.
O Jezu, tylko nie wpadnij pomiędzy.
Okej.
<laughs>
No właśnie wiem. Ale właśnie, chyba że na te drzewa.
To będzie troszeczkę słabo.
No dobra.
Da się na drzewa, myślisz?
Na razie zostanę tutaj.
Nie, nie, nie.
Właśnie mogę spróbować, nie da? A.
Drops biegnie, Drops biegnie. <laughs> Kolo go zrobił, schował się do tego domku.
Dorops?
A, widzę, on tam ma help me.
<laughs> Idę do was.
O, jest ten wysoki kolej za nami. O nie!
Idę do was.
O nie!
<laughs> Czy on spadł?
No właśnie o to chodziło, nie spadnij.
Ja chcę pomóc, ja chcę Kolo pomogłem.
Halo, czy to ty umarłeś? Nie, kto tam leży?
To nic.
To Kolo?
Oj, tak, ja go pomogłam.
To nie.
Polska
A ty spadłaś?
Maras, gdzie ty jesteś?
trudna język.
No tutaj, obok ciebie byłem, patrz.
A tu jesteś, dobra.
A my ty, ale jesteśmy jak coś tam, gdzie ten.
No ja idę, ja idę.
Tam, gdzie byliśmy.
Ja idę, ja idę tutaj.
My tu wycieczkę se robimy.
<laughs> A halo, bo ja bym chciała... O, za 3 minuty będę otwierać.
No, siemanko.
Bo ja bym chciała...
Siema.
Siema.
<laughs>
A planujesz spaść?
Nie, a ty?
Nie, ja się mogę A patrzcie, Drops idzie, Drops idzie, widzicie go?
No ja, o.
Zobacz, jaki Drops.
A mogę wejść na tą pomiędzy? Mogę.
No możesz.
<laughs> Ale go zrobiła ta dziewczyna.
Ale uważaj, bo ja tak właśnie spadłem. Ja tak właśnie zrobiłem i spadłem.
Nie ma.
Właśnie tak.
<laughs> Właśnie tak? W ten sposób? <laughs>
Właśnie w ten sposób spadłem. Czekajcie, uratuję kogoś, jak już leżę tutaj. A nie, bo tutaj Drops jest, no nie.
Mówisz? No, musisz uciec, bo tam pan Drops kampi.
Gdzie on jest?
On kampi, on kampi.
No Drops tutaj pod nami jest.
A, kamper, uuu.
No kampi, kampi na tamtym typie.
Kampero. Ola, dawaj go, dawaj go.
Dobra, to idę do was.
Dobrze! Uważaj!
A!
Ola, ty leżysz? Nie, to ktoś tam leży.
Nie.
<gasps> Dobra, że spadłem 15 razy.
<laughs> Znowu spadł. Ty, jakiś licznik by ci się przydał chyba.
O nie!
Nie, no beznadzieja.
Uciekaj! O nie, idę po ciebie, Ola, idę po ciebie, Ola.
Czekaj, ja może odwrócę jego uwagi.
Dobra, on nas zostawił, on nas zostawił!
O, dobra, zostawił.
Dawaj, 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 dawaj!
Jesteśmy wszyscy.
O!
Dobra.
O, dobrze!
Gdzie drop?
Żyjecie już. Uwaga, drop zwraca, drop zwraca,
Okej, ale drop się idzie, drop się idzie.
Widzę, widzę, widzę.
drop zwraca.
O, kogo on tam złapał?
O kurde, o.
Kogoś trafił.
On będzie kampił, nie?
Ale on go kampi, nie wiem dlaczego, no.
Niech se go kampi właśnie.
Ale ja nie mogę.
<laughs> Go zabił.
Nie, nie, nie.
Spoko, jak go kampi, to on nie umrze, nie ma problemu. A tak w ten sposób zyskujemy czas.
No, on nie umrze, nie schodzi mu życie.
W ten sposób zyskujemy czas.
Aha, no dobra, w sumie racja, Boże, nie pomyślałam o tym. <laughs>
Siema, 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 Marasek, halo?
O, siemanko.
Siema.
Uratujemy go? O, wszyscy jesteśmy?
Patrz, Marasek. Na ratunek!
A!
Szybko, żeby nie umarł.
Szybko, szybko, szybko właśnie, no. O
Uważaj.
Halo!
kurde.
A ja?
Ola, Ola jeszcze.
Idę do ciebie, Ola.
O nie.
O, Krystian.
Pomogę ci, uciekaj.
On kampi, dobra.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Ja odwrócę.
Da się tu sprintować czy coś?
Dobra, odwróciłem jego uwagę.
No, ale możemy wchodzić w niego, żeby było no camping.
Rozdzielmy się, rozdzielmy się, panie Marasek.
Dobra, to ja tutaj idę.
O nie, prawie mnie podniósł. Rozdzielmy się, rozdzielmy się, rozdzielmy się.
A możesz mnie stąd uratować? O, nie.
O! A!
Uważaj.
Nie!
O nie, zabił cię.
No nie! Halo, a mnie ktoś uratuje? Halo?
No nie, najgorzej.
Ja nie myślę...
Ale jaki to jest ham? Ja nie wiedziałem, że on może tak skoczyć.
Ja nie wiem...
Ale ja uciekłem strasznie, a nikogo tu nie ma. Nie ma tu nikogo, kto mógłby mnie podnieść.
Serio.
Jeden gość oszukuje grę. Po prostu jestem w szoku, jak on tu wszedł.
Nie, umrę, umrę, bo nikt nie podszedł.
Nie no.
A byłem już tak daleko od niego.
Ja tak samo umrę. O, o, o.
Kolo, jak go tam robi! O Jezu!
No, kolo w ogóle ten.
<laughs> Poddał się!
Requiescat in pace.
O nie, trafił go. Jeden gość jest w drzewie pomiędzy tymi namiocikami kolorowymi.
Dawaj, dawaj, uciek, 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 uciek.
Patrzcie go gram na drzewo.
Zaraz umrze, szybko. Szybko! Nie zdążysz już chyba.
O, o.
Nie. Szybko.
O
Nie,
Nie, jeszcze.
nie!
o.
O nie.
O, jeszcze mnie zabił.
Oj, man, Marasek leży.
Nie, najgorzej.
No i wszyscy umarliśmy. Daliśmy się kamperowi, nie wierzę.
No, Nugget nas pokonał.
No.
Nugget 3-1.
<laughs>
Nugget z McDonalda nas
No.
No w sumie
Ale...
pokonał.
wygląda jak ten nugget, nie? <laughs> Co, Krystian, się tak zastanawiasz, czy to premium
Bierz znowu, Krystian.
Nic.
kupić?
Nie, co ty?
<laughs> Bo tak stoisz wpatrzony w tą tablicę.
Nie, wiesz co, przeglądam sobie, co tu pododawali, bo tu już jest naprawdę masa rzeczy pododawana.
A mogę killerów zobaczyć? Dobra.
No.
No, bo i tam to podawali. Już drop
Czemu
Jest masa nowych.
mieli kupić.
czanki przeczytałam? <laughs> Czaki.
Gdzie? Którego? Czaki, a!
<laughs> Czanki.
A.
Czanki. To niezłe czanki.
Okej, chciałabym tego zobaczyć i tego.
No
Lodowy.
Ten, to jest ten wysoki, to jest ten wysoki.
nie! Jakiś ice block, come on.
To jest ten wysoki.
To jest ten wysoki?
To jest ten wysoki?
Tak, tak, no.
Myślicie, że będzie wysokim klaunem?
Kurde. Będzie głupim klaunem.
No właśnie, chyba nie. No dobra.
O, cześć, Krystian!
Siemka, Ola.
Halo?
O, a gdzie was wywaliło?
Słuchaj, musimy znaleźć pana Maraska.
Tak.
A, przy tak.
Przy tak. A, to już wszystko jasne.
No ja wiem, tak samo się domyślam. Tak samo znam tą mapę.
No,
A może tu?
Dobra,
O nie.
to tej mapy nie znam.
idziemy cię znaleźć, idziemy cię znaleźć.
Ja już cię zgubiłam, Krystian. A, tu jesteś. <laughs>
Ja jestem przy... O kurde, myślałem, że przy killerze, ale nie, na szczęście.
Ja nie wiem, gdzie Krystian poszedł, nie? Ja go zgubiłam.
O, chyba was widzę. O, widzę was, dobra.
Dobra.
O, uważaj, idzie tam.
<laughs>
Ja se wlazłem na drzewo!
Da się na...
Jak wlazłeś na drzewo?
Bo jestem Tarzanem.
Dobra, ja się schowam za szafką.
Ja jestem w szafce, bo ja się boję.
Jestem za szafką, bo też się boję.
Gdzie jesteś w szafce, Ola? Nie widzę cię, halo?
Przy tych wszystkich martwych ludziach.
O nie, o nie.
<laughs> O, to <laughs> współczuję serdecznie.
O nie. O, czekajcie, możecie mi pomóc?
Dostałeś?
Ej, wiecie co? Bo ja wpadłem za szafkę. O, ktoś mnie uratował. Dobra, nieważne.
No, to musisz uważać, musisz uważać.
O, siema.
Dobra, podniosłam dwie osoby. Podniosłam dwie osoby.
Dobra, uciekam.
Ale ty jesteś, Ola, bohater, bohater prawdziwy.
No dzięki, dzięki. Kolejną i kolejną.
O kurde, ty, bo zaraz zadanie dzienne zrobisz.
I teraz uciekamy.
Ile masz już revive'ów, Ola, w prawym górnym?
Tak? 4.
Ja mam 3.
O kurde, jeszcze 3 i zbierzesz 20 monet i już jesteś najlepszym graczem.
O nie, on tutaj gdzieś jest obok mnie.
Okej. Mam 5.
O kurde, może zadanie dzienne?
O nie. Dobra.
5. 6. A, ukradli mi.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
To chyba...
Jeszcze jeden. No wiem.
O, jest ktoś do podniesienia, no.
To ja cię mogę ubezpieczyć. Jak cię zabiję, to...
Ola, podnosisz go? To ty?
O.
Tak!
No, podniosę ja.
O, jest!
I teraz 20 monet, szybko monety zbieraj.
Czemu?
No bo 20 monet jeszcze musisz, widzisz, że masz objectives.
Ja mam więcej tych chyba.
A.
A nie, dobra, masz rację, 7 mam.
Dobra, to ja zbieram monety. Ja nie wiedziałam, że ja muszę je zbierać, że tu jakieś challenge są. Ja się w takie rzeczy nie bawię. Mam 10.
O, pan clown na kampionko poszedł.
Bo mu się nie podoba, że ja wszystkich ratuję.
Aha. On jest tam u ciebie, tak? Bo tutaj u nas spokojnie.
Wiesz co? Ja jestem na drzewie niedaleko niego, ogólnie.
A, to pozytywna taka miejscówka.
O, tak, obserwuję sobie po
O. Znowu. <gasps>
O-o.
prostu. Co?
<laughs> O, cześć!
O, dobra. Siema.
A, pomagamy!
Ktoś z was... Nie, myślałem, że ktoś z was
O, dobrze.
O, kolejny, to jest kilka podniosłeś, dobra.
umiera. O, na drzewie tu jestem. Ola, prawo góra, widzisz?
Dobra, ale ja pieniążki zbieram. Czemu wszyscy za mną lecą?
A, pieniądze.
Ja wiem, że ja waszym bohaterem jestem, ale no.
Bo ty jesteś fajna dziewczyna.
Ja wiem.
Tutaj, witam
O, witam, panie Marasek.
<laughs> Dawać mi
serdecznie.
Witam.
pieniądze, potrzebuję.
Zrobię ci miejsce, możesz wskoczyć na drzewo.
O.
<laughs>
Krystian, potrzebuję pieniądze.
Czujesz się już jak małpa? Ja nie mam, Olu, ja nie mam żadnych monet.
Jeszcze 3.
No to zbierzesz, zbierzesz. On ucieka stąd.
Może ci powiemy.
Ktoś tu się bardzo dobrze schował w tej szafce, chciałam powiedzieć, w rogu mapy.
Czy znajdzie nas pan clown, myślisz?
O, tu jest jedna!
No.
Jeszcze jedna.
Aj, to jest clown! Dobra, mogę, dobra, podniosłam monetę będąc...
Czekaj, czekaj, czekaj.
Podnieś ją, podnieś ją, podnieś ją, panie Marasek. Dawaj, uciek.
Poszedł już?
Tak, tak, szybko!
O!
Uciekajcie!
O, o.
O nie, najgorzej.
Ty dostałeś?
Dostałam również.
No. Ale podnoszą mnie, podnoszą mnie, podnoszą mnie. Dobra.
No nie kamp mnie!
Dobra, dobra. Idziemy tam do ciebie. On tam kampi cię?
Tak, ale to dobrze, to mi nie zlatuje ten.
No ty chamie najgorszy, nienawidzę go.
O, dzięki, dzięki, dzięki.
Uciekaj, Oleńka. Szybko, do wyjścia już.
Mnie załatwił.
O nie.
3 razy mnie zabił.
Do wyjścia,
I ja jeszcze...
Ale to mogę uciekać, nie?
Ola, bo on już cię widzi, on już cię widzi, on już cię widzi.
No dobra, idę, ale ja jeszcze jedną monetę potrzebuję.
Ja przeszedłem, tu były ze dwie.
Ona...
Ale ja ich nie widzę.
No tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Tu jest szybko.
Ale ja nie widzę tych
O, tam masz? Nie masz?
A ty nie widzisz moich.
monet.
O, shit.
A.
Dobra, to szukaj, szukaj, póki co, ja sprawdzam.
Nie, pa.
Ja poszukam, czy on jest.
Ja już wyszłam.
No dobra, idzie tu, idzie tu! Aaaa!
A! Dobrze mu uciekłeś.
No nie,
I znowu nie będę ja,
O,
no musi być.
mimo że mam potrójną szansę.
Krystian 3 razy.
A może?
Nie, chyba.
Może?
O!
Jest!
Okej.
<laughs> Co to jest?
O, o, jestem
Co ty masz?
<gasps> Uff, uff, uff.
Siren Headem! Moi drodzy.
Będziesz krzyczał na nas?
Będę krzyczał na was.
O matko, no dobra.
O, o.
Ja jestem syrenogłowym. I to nie to, że mam syrenę na głowie, tylko taką wiecie, dziewczynę.
A, z ręką.
Tylko tak, tylko mam takie dwa
Ogonem.
Nie no, ja myślałam, że syrenkę warszawską.
cymbały na głowie. <laughs> W sensie samochód? <laughs> XD.
<laughs> No tak, no.
Nie, chyba chodzi o ten pomnik.
Jezu, ale ten dźwięk jest cudowny. O! O!
O, witam.
Nie no. A!
O nie, dobra.
Witam serdecznie. Pozwolę ci... O, witam panie Marasek.
Dziękuję.
O Jezu, jaki ten dźwięk jest naprawdę
<laughs>
Boże!
straszny.
Koneko, ratuj!
Ale ja kocham ten dźwięk!
Koneko!
Koneko to... Okej.
Koneko, ktoś cię musi podnieść.
Dlaczego?
Bo tu za bardzo stoisz, zaczujesz się za bardzo pewnie.
Biegnę, biegnę, biegnę.
Nie umrzesz, podniosą cię. Lubią cię chłopaki i dziewczyny.
Ktoś do ciebie powiedział, ty gnoju, Krystian.
Okej.
Bo on jeszcze nie wie, co się dzieje.
Ej Boże, ja nie wiem, boję się tego dźwięku.
Ja też się boję.
O, tu cymbałka jakiegoś znalazłem.
Ja tylko chcę pieniążki.
Leży ktoś.
Ja tylko chcę pieniążki.
Ktoś się w kibelku schował.
Nie.
O, dobra.
To jest niepraktycznym skinem.
Nie zdążyłam. <laughs> Z niepraktycznym skinem. Dobra, byleby Krystiana nie znaleźć.
O, witam dziewczynko, witam cię.
Mam nadzieję, że to nie ja.
No nie, to nie mój miejsce.
Tym razem nie.
Martyna! O nie!
Gdzie ona może być?
Dlaczego Martynę zabili?
O, pan Kolosław tutaj mi spadł.
O Boże, Jezu, jak się przestraszyłem.
Kolesław!
Kolesław, taka surówka.
Taka surówka.
Ja lubię Kolesława bardzo.
Dodawana do wszystkiego, no.
Ale ja ją lubię, ona dobra jest, halo. Kto nie lubi Kolesława, halo?
Nie no.
Dobra, mam pieniądze, teraz revive'y jeszcze.
A może tu ktoś... O, tu mi ktoś ucieka. Co za tchórz?
Ja mam jeszcze ten. A ile musisz revive'ów? Ja mam jeszcze 3.
Jeszcze 3. <laughs> Teraz. Nie, no bo czekałam, czekałam.
Jeszcze trzy.
To dlatego.
Czy ktoś tu jeszcze się chowa po klasach?
O nie, o nie. Jak po klasach?
O!
Co ty gadasz?
O! Co? Tu się tak da?
Co tam?
No nie, nieważne.
No, widziałem jakąś dziewczynkę. Oj, przewróciła się. Butów nie zawiązała dziewczyna.
O, najgorzej, jak butów nie zawiążesz.
No, najgorzej jak butów nie zawiążesz właśnie. O, kampienie przy niej.
Jezu.
Boże, ten dźwięk jest naprawdę...
O! Idę ją dopaść, niech se dziewczyna nie myśli.
Nie, nie, nie dopadaj jej, halo. Ja jeszcze jednego revive'a potrzebuję.
Dziewczynko, ale Siren...
Ja trzech.
Witam panią, dzień
<laughs>
Cześć!
dobry.
Boże, okropny jest ten twój dźwięk!
Hej, hej.
No, naprawdę.
Okropny!
Ja zaraz go wyłączę.
Ja go nie lubię bardzo.
Ja go zaraz naprawdę wyłączę. O, siemka.
Tak, aż taki jestem okropny.
Czekaj, gdzie on poszedł? On gdzieś poleciał. Halo, bo ja jeszcze jednego revive'a potrzebuję, ostatniego. Czekaj, on...
To jest jakiś taki, nie wiem, dźwięk takiego samochodu z lodami, tylko jest jakiś straszny.
Ja...
O, tu widziałem jakiegoś cymbała.
Straszny samochód z lodami.
Naprawdę, jest straszny dźwięk.
<laughs> Taki zły.
Ale taki znajomy.
Nie! Nie!
Uff.
<gasps> Jezu.
O!
<laughs> Dzięki <laughs> za revive'a!
O, <laughs> nie ma sprawy.
<laughs> Ja tam za ścianą stałam.
Boże.
O Boże, to było piękne.
Nie no, przestań, Krystian, co ty robisz?
Ja tylko chcę słuchać ciebie, no nie no.
A, słuchaj mnie.
O nie, ja umrę! Chodź do domu!
O nie. O nie, o nie, o nie, o nie, nie.
No camping!
A,
Aaaa! Uff. Dobra, dobra, idealnie.
Siren Head tutaj daje radę chyba, co?
Dobra, udało się.
A te dźwięki są cudowne. O!
Na banki. O, witam, witam.
Nie no, ja umrę!
Nie.
Halo.
<laughs>
Witam Oleńkę.
Jezu, ja to widziałem.
O, ja cię dotknąłem.
Boże.
No wystarczy!
Ja myślałem, że trzeba ciachnąć.
Nie! <laughs> Wystarczy!
Ja myślałem, że trzeba ciachnąć.
Dobra, ja uciekam. Dobra, ja uciekłem.
Za to jak się ciebie spektatuje, nie słuchać dźwięków i jest mi smutno. Łe, łe.
A.
Koneczko, przytul mnie.
A! <laughs>
Hug. To było...
Kto tam uciekł? Marasek i ktoś jeszcze tutaj.
Ja nie wiem. Koneczko, przytulaj mnie.
No.
<laughs> Hug.
Boże!
Hashtag hug.
<laughs> Koneko! Nie, trzeba uciekać.
Hug.
Trzeba... O tak!
Hug.
O nie, <laughs> o nie!
<laughs>